Dzień dobry, kocury. Bo czemu kocury? Dlatego, że kocury są fajne. A może y, piesiury, a może coś innego. Słuchajcie, nie... Ym, ja lubię wszystko zmiękczać, zdrabniać i tak dalej. To jestem ja i tak mam i wiem, że dużo ludzi koli w oczy, kiedy mówię robale, misiale, y, kurcze, robaczki i cukiereczki i tak różnie. No ja taka jestem. Słuchajcie, no taka jestem i nikt mnie nie zmieni i nawet niech nie próbuje, bo ja i tak się nie zmienię jak komuś pod publikę. Yy, super, u nas się super układa. Ja jestem bardzo zadowolona z naszych rodzinnych dni i nie tylko. W ogóle są jakieś tam problemy, zawsze to powtarzam, pamiętacie, w życiu są ciągle jakieś problemy. Nie ma tak, że kurde, nie ma problemów. Ale ja ogólnie ze swojego życia jestem zadowolona. Robię zawsze coś, żeby było jeszcze lepiej i, i tak dalej, i tak dalej. Fajny dzień, kolejny fajny dzień spędzicie z nami, jeżeli będziecie chcieli zobaczyć, co robimy. Jeżeli nie, no to zapraszam na kolejnego innego vloga. Dużo, dużo bawię się teraz na TikToku, pochłaniam je normalnie godzinami. Fajna sprawa, gdzieś tam człowiek nie myśli o problemach, tylko siedzi i patrzy na bzdury i wiecie, co wam powiem, sama mam ochotę łapać za kamerę, sama mam ochotę ym, tam się bawić, bo wiecie co? To właśnie jestem ja, zwariowana, gdzieś tam ym, taka, no właśnie, taka. Zobaczcie.
Co ty tam znowu pierdzielisz?
Pierdzieliła, pierdzieliła i to zdrowo. Idę zrobić sobie jedzenie, bo chłopaki już zjedli, a ja jeszcze nie. Także zrobię sobie jakieś tam swoje jedzenie, bo oni co tam wiecie, co innego lubią. Ja też co innego lubię. I ja sobie zrobię... O, co tu mi się tak porozlewało? Mam ochotę na bajkla z rybą i z... Um, i z czym? I z jajeczkiem. Co? Jajeczko. Ha, ha, ha. Pogoda jest ładna, jest słonecznie, ale jest zimno. Zimno, byłam z psem, to uuu, powiem wam. Dzisiaj mam fajny plan dnia. Wczoraj był też bardzo fajny. Sorry, jak widzieliście. Dzisiaj też będzie fajny. Dzisiaj jeszcze mam ostatni trening, bo ja robię e, sześć treningów. Sześć treningów w tygodniu. E, tyle, że jeden to jest taki e, rozciągający, e, mobility, stretching, takie o, nie? Wiecie? Muszę sobie patelnię wziąć. Będę sobie smażyła jajko. No. Będą dzisiaj też zakupy. Także jakbyście byli ciekawi, Zakupów to nie tylko to, co robimy w ciągu dnia, ale również będą zakupy. Zapomniałam psa szynkę schować, szynkę, wędlinę. Ale pies teraz będzie też miał swoją własną, własną, swoją własną wędlinkę. Pieszek będzie miał. Dobra, także do później. Gdzieś tam już na spacerze się odezwę. Może kiedyś te włosy w końcu misiek mi zrobi. No, <laughs> kurde. W sumie, wiecie co? Dużo razy się zastanawiałam, już mówiłam Miśkowi, mi się bardzo podobają y, dziewczyny w krótkich włosach i się zastanawiam, jak ja bym wyglądała. Tylko ja mam tak cienkie włosy, że to bym wyglądała chyba tak jak teraz. To czyli mało atrakcyjnie. Wiecie, o co chodzi, nie? Miała tak ma, o taki jak misiek bym miała taką. Trzyma... No takie mam rzadkie te włosy, jakby tak ten, to mam takie... Ej, to jest energy drink. Później nie będziesz mógł spać. No ale to wyle... wylewasz?
Nie wiem, to znaczy no?
Dobra. Nie, ale dzisiaj może byśmy do...
Ale to jest, ile tu wody jest w tym, no za to.
Aha, to jest rozcieńczone, dobra.
No raczej.
Dobra, to później. Żeby wybrać w Perwollu. Jesteśmy gotowi.
Nie reklamuj.
Ja nie używam Perwollu.
No ale reklamujesz mnie teraz.
E, to, to ja wszystko, ja wszystko reklamuję w takim razie.
Mówiąc, jest lokowanie produktu.
Jedno moje wielkie życie to reklama.
Antyreklama.
Dlaczego anty?
Nie wiem, tak mi się powiedziało.
Ty jesteś anty.
Jestem anty co?
Jak działasz jak tabletki anty.
Anty?
Baby. <laughs> Za dużo TikToków oglądałeś, bo tam tak było.
Tak. No ty oglądasz.
No, że... Ale to było po... Sko... Sko... Czekaj, jak to było? Aha, że kobieta jadła z facetem chipsy. A muszę to zrobić na tobie chyba. Tu trzymała, jedli chipsy i on siedział obok i jadł, nie?
Mhm.
I ona w końcu zabrała ten i on ją za brochę złapał, nie?
Mhm.
No i wiesz, pociągnął ją, bo chciały jechać z nią, z koksem. To było takie śmieszne.
Aha. Aha.
Młodzi, musimy jak zwykle czekać na... O Jezu, no bo wszystkie temi wziąłeś.
Temi.
Powyciągałeś. Musimy czekać na młodzież jak zwykle, nie? Jesteśmy gotowi, można zaczynać, a... Kawałek jedziemy samochodem, a taki mały dzisiaj spacer, to moje auto, moje. Dobra, także do później.
Tak jak mówiłam, jesteśmy na spacerze, ale słuchajcie, <clears throat> ja wam coś powiem. W Szkocji jest bardzo, bardzo dużo e, tego typu budynków. One są <clears throat> opuszczone, stoją, niszczeją. Słuchajcie, wiecie ile, ile można by było zrobić naprawdę? Daliby mi to za darmo, ja bym z tego taką chatę zrobiła, że szok. A to proszę bardzo. Wielki dom stoi opuszczony i niszczeje. I tak jak wspomniałam, nie ma jak przejść tędy? To chodźcie, zobaczymy. I, słu- i słuchajcie, i, i tego typu domów jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo wiele. Bardzo wiele. Szkoda, no bo... Ra- no, no, to, to byś wpadł. Ale naprawdę tego typu domów... Y, za,
To normalnie stanę na to i
y, słuchajcie, słuchajcie, moi chłopaki, no to właśnie tak fajnie jest. No i, i tak jak wspominam, no nasze spacery, nasze, nasze spacery i nasze fajne życie jest po prostu fajne. Nie będę tutaj ukrywać. Jestem zajebiście zadowolona ze wszystkiego, co mnie otacza. Oprócz tych, wiecie, małych jakichś tam problemów życiowych, co gdzieś... O! Kurde! Almost die! Patrzcie, jakie fajne te graffiti. Na przykład, na przykład... O. O. Już sobie wbiłam. Zobaczcie, jakie... Zaatakowały mnie! No wiadomo, ja na końcu, bo jak nagrywam, to zawsze mnie zostawiam gdzieś. No. No ale e, no szkoda takich, takich miejsc, nie? Szkoda. Naprawdę. Ale przynajmniej jest co zwiedzać. Zobaczcie, jak ładnie ktoś namalował. Na pewno tu przychodzą i robią różne rzeczy. Zaraz tam dalej, ale chcę tu zdjęcie zrobić. Tak, ale, ale tak jak ty, Misiek, mówisz, zobaczcie, o tutaj, tu musiała być obora, trzoda, czy tam jak to się... Trzoda to zwierzyniec, nie? To musiała być obora.
No, w ogóle.
Yy, ej, zobaczcie, e, i normalnie...
Tak. Pokazywałem młodemu, bo mówię, że to małe zwierzęta musiały być w tych zagródkach.
Mhm.
On mówi, nie małe, tylko tam miały żółki, tu jedno przywiązane, tu drugie, jakieś konie albo nie wiem, krowy.
No. Pewnie możliwe, że krowy bardziej, nie? Jak tu jest taki teren, chociaż nie wiadomo.
Szkoda, szkoda, szkoda. Naprawdę szkoda, bo zobaczcie, jak tu zarosło wszystko.
Tam nie wyjdziemy tamten.
Nie wyjdziemy, musimy się wrócić, ale słuchajcie, ile to musiało być lat temu porzucone. Tak Misiek powiedział i, i tak mi też, zobaczcie, no ile to musiało być lat temu porzucone, aż mi się ten wyłączył. E, ze względu na to, że, że zobaczcie, tu normalnie wszędzie rośnie, rosną drzewa. I tu jest naokoło to, to mieszkanie, tam, jak widzicie.
Jakoś mi ta rynna plastikowa do tego budynku nie pasuje.
No właśnie, nie? Tak sobie spojrzałam, tu, tu też szkło leży z szyb, jakby pościągali. Uważaj. No idź. Aha.
Come on.
Chodziło mi, żeby uważał, bo by sobie tu się nadział na, na ten. No i wracamy. I bez nerwów, młody człowieku. No. Także my lubimy chodzić po takich miejscach i sobie patrzeć po prostu, zwiedzać, patrzeć. Rozmawiać na ten temat. No.
O, tutaj też jest drugi. O nie.
To to, co byliśmy, tylko naokoło.
To jest to samo, co byliśmy. Z drugiej strony.
Aha, czyli, czyli już tu wychodzimy. No i tu następne. Na słoneczku cieplutko, ale tak poza słoneczkiem, jak wiaterek wieje, to chłodno jest. Dzisiaj taki mały spacer. Ja dzisiaj mam trening, jutro nigdzie nie idziemy. A że chcę zamówić jedzenie dzisiaj, fast fooda, no to mówię, bez spaceru się nie obejdzie. Pomimo tego, że mam dzisiaj trening, to bez spaceru się nie obejdzie. Przepięknie. W Szkocji jest tyle terenów. Hmm. Słuchajcie, Polska też jest bardzo piękna. Niemcy są piękne. Każdy, każde państwo, każde państwo ma coś w sobie pięknego. Ja nie mówię, że nie, ale ja naprawdę kocham Szkocję. No, idziemy sobie nad wodospad. Misiek jako Tarzan w roli głównej. Weź tak ten, bujnij się. Ale tak na serio.
Giełdę?
Zobaczcie. To jest duży wodospad. W końcu zrobili siatkę, kiedyś jej tu nie było. Ja tak stoję, o. Co?
Nie wpadnie.
Już idę. Ja nie wiem, co on krzyczy do mnie. Zaraz wam coś pokażę, tylko muszę się cofnąć. O, dobra. Gdzieś tam idzie. I tu zrobili dużą siatkę, bo to jest bardzo wysokie. Ja wam później pokażę. Myślę, że tu dużo mogło być wypadków. Kiedyś tego nie było. Co jest? Co jest? Kocie, zdupisz się, znając twoje życie i twoje szczęście, polecisz tam ino raz. Well, kurwa, done.
Tak no.
Raz!
Kurwa, moje picie!
Jak komuś to na łeb spadnie, było słychać. Ale nie ten.
No i co?
Kocie, właśnie zanieczyszczyłeś środowisko.
Ja będę szukał tego domu.
No gdzie ty idziesz? Jezus, ja tak z nimi zawsze mam. Przecież jakbyś spadł stamtąd, <laughs> wyglądasz jak orangutan. Jak goryl. Taki trochę przygłupi. <laughs> Kocie, wiesz, jak ty śmiesznie wyglądasz, jak tak siedzisz. <laughs> Zobacz, jakiego goryla znalazłam. Zobacz. Patrz, jakiego goryla znalazłam.
Tak.
Daj to, bo przecież to będzie brudne. No i co? I jest butelka. Tam leży, a spadła stamtąd.
Nie wiem, co tam nie było.
Tędy. Zobacz. Idzie mokry, bo wejdzie tam.
Poczekaj.
Może.
Okiem!
No, nie, bo się spadnie cały, niech wejdzie normalnie do wody. <laughs> Go, go!
Ona pękła!
Otwarta je!
<laughs> Daj!
Daj! <laughs> Dzięki. Pękła, wpadła na kamienie.
No. I to jest nasz... Ale tu błoto.
Kapie ci trochę.
A i to było... A jak tam ktoś sikał?
To nie było jego, tylko kogoś, kogoś innego. A ty naprawdę jest tam. A jak to by był termos? Tam spadną?
To by się zepsuł, już by nie działał.
No.
Tak jak ta butelka się zdupczyła.
Weź, bo pory mi widać, to mi tak z bliska daje.
A nie, bo to jest oddalone, ale ładnie wyglądasz w tym świetle. Jaki ty jesteś... <laughs> Chciałam powiedzieć przystojny, ale już odwołuję. Odszczekuję to! <laughs>
Odkaszlujesz.
<laughs>
Czekaj.
Oczywiście nie możemy iść jak ludzie przez... Yy...
No bo wy nie umiecie, musicie.
Aha.
To, to ja wygląda jak grzyb, a to nie.
Wleć na przodu.
To jak jakiś fungi. Czy liść czerwony.
No.
O, głęboko.
Myślałam, że przekonałeś. Ale ja nie będę szła po wodzie. Ja muszę iść jakoś z ojcem naokoło.
Jesteś Jesus.
Chciałam coś powiedzieć, ale by mnie zjedli.
Co jest?
Zjedliby mnie. O, patrz, tu też jest. Taki wielki
Wielki co?
grzybek. Oj, to moja gęba. <laughs> Dobra, już. No uwaga, bo tu można... Może być tak, że będziemy musieli zawrócić, nie?
No tak będzie na pewno.
Ej, bo my jesteśmy, patrzcie, gdzie my jesteśmy. Tu jest jezioro.
Nie przejdziemy, no to nie ma opcji.
Russell, nie przejdziemy. Musimy się, musimy się wrócić.
Wejdziemy do
Tędy nie przejdziemy, nie damy rady.
A, piłka jakaś.
Gdzie?
Hapsa, to zobaczcie, jak to jest ładnie.
A. Psia piłka.
A tu co jest? Tam, gdzie te drzewa? Co tam jest?
Tam jest mokro, bardzo mokro na pewno tam jest.
Skała czy... No widzę.
To jest woda.
Jak nie widzisz?
Mówię, no widzę.
No, widzę.
Może pójdziemy tak tędy wodą po prostu. Wiem, że tam już byliśmy, ale...
Nie, tędy nie idziemy, bo tam.
Raz coś, zobaczcie. Jo, jesteśmy w dżungli.
Dużo!
Dużo wody, dużo.
Dużo!
Dużo wody. A propos dużo wody, to tęsknię nie za moimi... Za, za, za moją rodzinką tęsknię po prostu. A którędy ja wtedy przeszłam? Chyba nie tędy.
To jest jezioro.
Tu chyba przeskoczyłam.
Nie.
Dobra. Tędy. Tędy, tędy. Pies mi <laughs> przechodził, stanął mi na buta.
Nie.
Dobra.
I plum.
<laughs> Takie. O, takie dobra. Kocie? To by nie pozwalali na takie rzeczy, jakbyś mały, to miałeś strasznie, strasznie smutne dzieciństwo.
Nie. I don't.
Synoś? Wskakuj. Good boy.
Zimne!
Idziemy. Zobaczcie, zrobili nową drogę. Znaczy, wy nie znacie tego anyway, ale, ale zobaczcie, jak tu pięknie to wygląda, to drzewo, jak się z tego... Nie, zdupczysz się na sam dół, nie idź tam.
Znowu.
Znowu właśnie, znowu.
Znowu?
No a to pokaż, jak ładnie wyglądasz. No pokaż, jak jesteś ubrudzony jak świnka, no. Tam jest, jak wejdziesz, tam jest błoto, buty ci utkną.
Już słoń.
Jak wpadniesz, jest głęboko.
Już słoń.
Idziemy dalej.
Nie wejdziesz tam po tym drzewie na dół. Nie dasz rady, mówię ci.
No, sły, jaki ty jesteś mądry ojciec.
Usiądź chociaż tam.
Ojciec roku.
O nie? You wanna bet?
Fanfary. No, oh, you wanna bet? No, brawo. No, ojciec roku i syn, kurde, mądraliński. No. Na spacer z nimi wyjść. Tu jestem, o, proszę.
O, patrz!
Oczywiście my żartujemy.
Mamo, widzisz to samo? Mogę tutaj zjechać jak ślizgawka, patrz tutaj.
Możesz. Możesz nawet dla mnie grucha. Ej, co oni tu poro...
Albo nie, tam jest...
Patrzcie, tu jak fajnie to wygląda. Chodźcie kawałek jeszcze.
Ale, okej, ale patrz, tutaj też jest może ślizgawka.
No, ślizgawka na pewno.
Bym mógł zjechać?
Nie.
A tak naprawdę?
Nie, Russell.
Why not?
No bo nie, coś tam.
Bo tam jest łajno właśnie.
I tam można sobie głowę rozbić. Jak już... Chodźcie tędy, przejdziemy się, tak?
Ale na ta... A mamo? A widzisz na ta ostatnim na to tam mówiłeś, też naprawdę na tamte bym mógł?
Na które?
Jeden raz byliśmy gdzieś na spacer i było coś podobnego, ale była tak dużo wody na dole. I mówiła, żeby mógł, jakby była sama.
Ale nie pamiętam, w którym to było miejscu.
No. Wow, patrz!
No, bardzo fajnie.
To, to od tamtego drugiego?
No, aha.
Nie od tego lake.
Nie, nie, nie.
What? Nawet lepsze water slide!
Dlatego, dlatego y, słyszeliśmy wodę, nie?
Patrz, no nie.
No. Tak, ty to byś wszędzie chciał wejść. Ale nie było tego, chłopaki. O,
Pennywise. Tutaj są domy.
Klatka, żeby ten. Żeby gałęzie nie spadały tam też, nie?
Dzieci.
W środku jest.
Albo klauny, albo dzieci.
Klauny albo...
Dzieci.
Nie.
Co tam jest?
No mówiłem, już face gdzie szliśmy. Wyszliśmy przy tym, przy na Glendon.
Przy Glasgow train station.
Glendon.
A i tam też jest przejście, czyli tędy można przejść. No mówię, oni musieli to niedawno zrobić. I tu jest ścieżka, że też. A tu są do domu.
Ale tam było, ale zawsze tam.
Pamiętam, że kogoś na ogródek chodziła, nie?
Fajnie, nie? No, aha.
Ktoś grał Indiana Jones.
Tak. Dobra, idziemy. Tamtędy naokoło sobie przejdziemy. Dobra, był spacer, to jest żarełko. E, tego typu jedzenia przeważnie wyglądają B. To jest w ogóle, co to jest? Mięso tu, to są takie, nie będę tego rozbeblywać, ale pyszota. E, dobra. No co, jadę do sklepu, ale już myślę, że na dzisiaj e, koniec. Zobaczymy się jutro albo dopiero w poniedziałek. Także bawcie się dobrze. W sumie ten filmiki i tak są dzień po dniu, więc jeden dzień może przerwy albo w ogóle nie będzie. Tak czy inaczej, do zobaczenia. Pa, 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 pa.